Atakujemy dzisiaj kurs 1.95 u bukmachera Betcris. Zanim przejdę do typowania, koniecznie zaobserwuj nasz profil, aby nie przegapić takiego kontentu. Na tapet biorę spotkanie z Bundesligi, a dokładnie starcie Stuttgart kontra RB Lipsk. Goście radzą sobie całkiem przyzwoicie w lidze niemieckiej, zajmując obecnie czwarte miejsce z dorobkiem 30 punktów. Nieco gorzej prezentują się jednak w Lidze Mistrzów, gdzie praktycznie stracili już szansę na awans do kolejnej fazy rozgrywek. U gospodarzy sytuacja wygląda odwrotnie. W Bundeslidze zajmują obecnie ósme miejsce, ale w Lidze Mistrzów wciąż mają realne szanse na awans do fazy pucharowej. Stuttgart u siebie to bardzo solidny zespół, ale jeśli spojrzymy na historię bezpośrednich spotkań z Lipskiem, to w ostatnich pięciu starciach na własnym stadionie wygrali zaledwie raz, trzy razy przegrali i raz zremisowali. Warto również dodać, że do gry w drużynie z Lipska wrócił Xavi Simons, który jest kluczowym ogniwem zespołu. Dodatkowo RB Lipsk może pochwalić się imponującym atakiem, w którym wyróżniają się tacy zawodnicy jak Szeszko czy Openda. Podsumowując, uważam, że RB Lipsk jest w stanie powalczyć i wywieźć co najmniej jeden punkt w starciu ze Stuttgartem. Kurs na ten zakład wynosi 1,95 u bukmachera Betcris.